To usługa polegająca na przygotowaniu i publikacji artykułu o firmie, produkcie lub usłudze w wybranym portalu internetowym. Artykuł sponsorowany wygląda jak zwykły materiał redakcyjny, ale jest tworzony na zlecenie firmy, po to, by ją wypromować i przyciągnąć uwagę czytelników. Publikacja odbywa się na portalach, które mają stałych odbiorców, więc przekaz trafia do dużej grupy potencjalnych klientów. Dodatkowo w artykule znajdują się linki do strony klienta, co pomaga w budowaniu widoczności w Google. To skuteczna forma reklamy, która wzmacnia wizerunek i przynosi realne efekty. Usługa jest skierowana do firm, które chcą dotrzeć do nowych klientów i wypromować się poza własną stroną czy mediami społecznościowymi. Korzystają z niej przedsiębiorcy, którzy chcą pokazać się w branżowych mediach, zwiększyć rozpoznawalność marki lub zdobyć zaufanie klientów przez obecność w znanych portalach. To świetne rozwiązanie dla firm, które planują wprowadzenie nowego produktu, otwarcie kolejnej lokalizacji albo prowadzą kampanię promocyjną i potrzebują szybkiego efektu. Dzięki artykułom sponsorowanym można wyróżnić się na rynku i zwiększyć zainteresowanie ofertą. Proces zaczynamy od ustalenia celów, co dokładnie klient chce osiągnąć i do kogo trafić. Na tej podstawie dobieramy odpowiednie portale. Mogą to być zarówno duże ogólnopolskie media, jak i serwisy branżowe czy regionalne. Następnie przygotowujemy treść artykułu. Piszemy go tak, by był interesujący dla czytelników i dobrze prezentował firmę. Po akceptacji zajmujemy się całym procesem publikacji, kontakt z redakcją, ustalenie warunków, umieszczenie treści. Klient otrzymuje gotowy link do opublikowanego materiału. Wszystko robimy kompleksowo, od A do Z. Publikacja artykułu sponsorowanego zwiększa widoczność firmy i jej rozpoznawalność. Taki materiał pomaga budować wizerunek profesjonalnej marki, która pojawia się w mediach i aktywnie działa. Dodatkowo, dzięki obecności linku w artykule, więcej osób trafia na stronę klienta, co może przełożyć się na wzrost zapytań i sprzedaży. Artykuły sponsorowane wspierają też pozycjonowanie. Linki z dużych portali podnoszą wiarygodność strony w oczach Google, co w dłuższej perspektywie wpływa na lepsze pozycje w wynikach wyszukiwania. Artykuły sponsorowane świetnie uzupełniają się z S E O. Linki z publikacji zwiększają siłę strony i wspierają działania pozycjonujące. Można je też wykorzystać w reklamie, promując artykuł w mediach społecznościowych lub w Google, by dotarł do jeszcze szerszego grona odbiorców. Artykuły dobrze uzupełniają działania P R-owe, pomagają zbudować historię marki i pokazać jej sukcesy. Można je też wkomponować w newsletter czy ofertę handlową, jako dodatkowy dowód na aktywność firmy w mediach i jej wiarygodność.
Cena zależy przede wszystkim od tego, w jakim portalu artykuł ma się pojawić. Im większy i bardziej znany serwis, tym wyższy koszt publikacji. Liczy się też tematyka. Portale ogólne są tańsze, branżowe zazwyczaj droższe, ale bardziej dopasowane do odbiorców. Kolejny element to długość i złożoność artykułu. Prosty tekst będzie tańszy niż rozbudowany materiał ekspercki. W cenę wliczona jest też obsługa całego procesu, od napisania treści przez kontakt z portalem aż po publikację. Każda wycena jest indywidualna, bo każdy klient ma inne potrzeby i cele. Wiele znanych firm korzysta z artykułów sponsorowanych regularnie, nie tylko na potrzeby reklamy, ale też po to, by mieć wpływ na to, jak są postrzegane. Co ciekawe, Google dużo bardziej ceni linki z dużych portali niż z mniejszych stron. Dlatego nawet jeden artykuł sponsorowany może realnie poprawić widoczność w wyszukiwarce. Dodatkowo artykuły sponsorowane często zostają w sieci na stałe, co oznacza, że mogą działać na korzyść firmy przez wiele miesięcy, a czasem nawet lat po publikacji.